Dzień dobry, Monika Laskowska, TVreklama. Jest ze mną wspaniała, utalentowana, cudowna i piękna nasza chluba operowa Alicja Węgorzewska. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jesteśmy na wiosennej ramówce TVP. Proszę mi powiedzieć, co pani tam wniesie do naszej kochanej telewizji?
Ja chciałam zaprosić bardzo serdecznie 3 marca na 100. odcinek programu Ocaleni Rafała Porzezińskiego, gdzie właściwie to jest wspaniały koncert. Wystąpię tam obok Marka Piekarczyka i wspaniałych rockmenów Jan Janina Iwański. Proszę Państwa, jest to bardzo wyjątkowy koncert. Niektóre piosenki to są piosenki, na których ja się wychowywałam, ale zaśpiewanie Dezyderaty ze wszystkimi na finał to ogromne przeżycie. A za chwilę również koncerty na stulecie urodzin Ojca Świętego. Także zapraszam na te wszystkie koncertowe wspaniałości do TVP.
Proszę mi jeszcze tylko powiedzieć, jak pani ocenia nasze szanse w kolejnej Eurowizji?
O, powiem, że jestem fanką Alicji, jako Alicja. Alicja przeszła na drugą stronę lustra, ma piękny, głęboki głos. Oczywiście zawsze można kogoś oceniać i powiedzieć, że tu jeszcze coś powinien poprawić, ale ta dziewczyna jest 17-letnia, ma takie emocje. Przypomnijmy sobie Marię Callas. Nie wszystkie nuty były trafione, natomiast ciarki przechodziły przez skórę każdego. I właściwie tego życzę każdemu artyście, bo ten przekaz i ta siła charyzmy jest najważniejsza.
No właśnie, a co pani jeszcze może przekazać artystom, którzy stawiają pierwsze kroki? Są młodzi lub niekoniecznie, a chcą właśnie próbować jako artyści.
Cieszę się, że w zeszłym roku zasiadłam w jury festiwalu w Opolu, zarówno w debiutach, jak i w głównym dniu. I powiem, że te zwycięstwa ubiegłoroczne pokazały, że najważniejszy jest jednak głos i talent, że całe te oprawy choreograficzne, światło pięknie wyglądają oczywiście w obrazie telewizyjnym, ale na koniec, kiedy zostajemy sam na sam z publicznością, czasem w bardzo kameralnych warunkach, to właśnie tym głosem i przekazem się wygrywa.
A jeszcze chciałam zapytać o marzenie do spełnienia, może zawodowe lub prywatne?
Jestem przed ogromnym wyzwaniem, bo za moment będę śpiewać właściwie marzenie swojego życia, spektakl Astora Piazzolli w formie tanga Maria de Buenos Aires, a w maju debiut dramatyczny w kwartecie wyreżyserowanym na scenie basenu. Także zapraszam Państwa na te wszystkie wydarzenia.
Zapraszamy serdecznie na wydarzenia i trzymam mocno kciuki za Pani marzenia, za Wasze marzenia, za moje marzenia. Marzenia są po to, żeby je spełniać, realizować. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.